Witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj będzie naprawdę, myślę, ciekawy filmik. To jest przesyłka od Kreatora z live'a, na którym trwała licytacja i wygrałem ją za 80 zł tą rzecz. Zrobimy taki mały eksperyment. Nie napiszę w tytule, co jest w zawartości tej paczki, tak żebyście też nie wiedzieli od razu, o co chodzi. Będą dzięki temu większe emocje, myślę, przy rozpakowywaniu tej paczuszki. Powiem wam tak. Licytacje u Kreatora, takie krótkie streszczenie, jak wyglądają. Wpłaca się 10 zł na tak zwaną whitelistę dokładnie, czyli biała lista użytkowników, którzy mają po prostu dożywotnie możliwość licytowania w aukcjach, które tam są na tym live'ie, tak? I tam on wystawia różne rzeczy, wkrętarki, odkurzacze, jakieś kurcze, przeróżne rzeczy, o których sobie nawet teraz nie potrafię dobrze przypomnieć. No jest tego dużo, jednym słowem. No i jedną taką rzeczą była pewna tutaj zawartość, którą naprawdę chciałem mieć. Udało mi się ją, myślę, że tanio wylicytować, 80 zł. Jeden użytkownik, z którym to licytowałem, napisał, że coś tam przegapił, bo coś tam chyba pewnie robił. No i dlatego tak tanio wygrałem za 80 zł. Słuchajcie, zobaczymy sobie, co jest w środku tej paczuszki. Tak jak mówiłem, nie powiem wam, co jest dokładnie w środku. Postaram się rozpakować to opakowanie i razem z wami wyciągnę to i zobaczycie, co tutaj ciekawego jest. Jakie mam związane plany z tą rzeczą. Także lecimy z otwarciem. Ja jestem też, kurde, niesamowicie ciekawy, jak to będzie wyglądało w realu, bo powiem wam, że wiadomo, na kamerce niektóre nieraz przedmioty wyglądają na duże, a tak naprawdę są o wiele mniejsze. Ale dobra. Zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądało. Także otwieramy sobie paczuszkę, uwaga. Dalej myślicie, kurde, co on tam, kurde, zalicytował, nie? Chwileczkę, momencik, fanfary, oklaski. I uwaga, jest. Jest kółeczko od hulajnogi, słuchajcie. Wow, ciężkie ono jest, naprawdę ciężkie. Słuchajcie, wylicytowałem kółko od hulajnogi. Tutaj zobaczcie, jakie ono ma kabelki w ogóle.
Pin chyba od zasilania, podejrzewam silnika trzyfazowego oczywiście. Raz, dwa, trzy. No i wtyczka do, podejrzewam, kontrolowania tego silnika. Czerwony, żółty, niebieski, zielony i czarny. 5 przewodzików. Tak to wygląda. Z ciekawości dodam, że nagrywam to Samsungiem Note 10. Także powinno być to ładnie pokazane. No i słuchajcie, samo kółko jest naprawdę ciężkie. Jak ono jest skonstruowane? Skonstruowane jest w ten sposób. Pokażę wam, Krzysztof Now. To jest dokładnie to. To jest praktycznie sztówka nuka. Sztuka nówka, przepraszam. Bieżnik nie jest w ogóle zużyty. Tak jak mówił właśnie na tej aukcji. Wymontowane jest to po prostu z jakiejś hulajnogi. I powiem wam tak. Jaka to jest firma, jakie tu są oznaczenia? Oznaczenia na oponie tutaj widać, jakie są 5,5 razy 2 i T myślnik D23. No i firmę mamy tutaj, słuchajcie, jak to jest tutaj? Yida. Yida. No ciekawy jestem, co to dokładnie znaczy. Tutaj w ogóle jaki patent. Słuchajcie, tu niby są śrubki, tak? Ale to są atrapy śrubek, to jest plastik. No to nie są śrubki, nie ma bata. Tu są dopiero prawdziwe śrubki. <laughs> Ale to Chińczycy potrafią pięknie zrobić, wykończyć estetycznie produkt, tak? Żeby wyglądał ładnie. No te śrubki dodają takiego, powiedzmy, bardziej levelu pro. No i co mam zamiar zrobić z tym kółkiem? Słuchajcie, ono jest świetne, bo jest małe i myślałem sobie, żeby tutaj z tej strony przyspawać zębatkę. Rozmawiałem już z moim szefem, on umie super pięknie, ładnie spawać i powiedział mi, że bez problemu mi przyspawa taką zębatkę. No i dalszą częścią by był montaż do roweru, bo chciałbym sobie zrobić wspomaganie w rowerze. Te koło gdzieś zamontować koło łańcucha, tą zębatkę przyspawaną jakoś połączyć z łańcuchem i aktywować sobie ją tutaj przez ten kabelek, żeby sterować prędkością, mocą tego koła. Jak myślicie, to jest fajny pomysł? Ja myślę, że fajny, sprawdziłby się. Tylko pytanie, jak takie koło zamontować do roweru? Musiałbym jakieś, kurde, tutaj robić magiczne ten.
uchwyty, żeby to złapało te koło. Tak się patrzę, jak to teraz jest zrobione. Wiem, że tutaj na pewno mogę złapać kluczem, tą śrubę odkręcić z tej strony. Także z dwóch stron bym miał taki gwint. No i teoretycznie musiałbym zrobić w rowerze jakieś takie coś, nie? Tak? Przyspawane do ramy albo przykręcone, żeby to naprawdę mocno trzymało. Połączone z łańcuchem. No i już wszystko pięknie. Kabel idący na przykład gdzieś tam do manetki. I nawet bym wolał, kurde, nawet bym z przodu takie koło wolał mieć gdzieś umieszczone. Napęd na przednie koło, tylko tam nie ma łańcucha, tak? I tu pytanie, co tu by wykombinować? No, mógłbym koło wstawić z jedną zębatką jakieś takie 28-calowe, kupić tanio i wtedy jakoś to sobie połączyć właśnie tym mechanizmem łańcucha. No i to by było nawet, myślę, spoko pomysł. Z przodu te koło, czekajcie, bo teraz tak sobie wyobrażam, nie, że mam tutaj koło, te wielkie, duże, 28 cali, gdzieś nad nim, pod kierownicą zamontowane te koło, tutaj łańcuch idący do zębatki na kole i sterowane manetką gdzieś tak z przodu. Napęd na przednie koło, takie wspomaganie. I wtedy, słuchajcie, zobaczcie, z tyłu napęd oczywiście na mięśnie <laughs> zostałby nieruszony, czyli miałbym po prostu napęd, wspomaganie na przednie koło. Ja teraz tak w locie sobie to próbuję jakoś wyobrazić i tak powiem wam szczerze, że to jest niezły pomysł, tylko słuchajcie, ja mam u siebie w rowerze w przednim kole w piaście generator, czyli mogę sobie produkować prąd, jak jadę, prądnicę po prostu zwykłą, najzwyczajniej w świecie. No i szkoda mi troszeczkę tego koła, bo jest naprawdę fajne, także na razie to ten pomysł wydaje się fajny, dosyć łatwy w realizacji, no ale szkoda tego przedniego koła, bo mógłbym zrobić tak, że jakbym podłączył sobie to do tyłu gdzieś, załóżmy, nie wiem, do bagażnika bym zrobił jakieś takie mocowanie tego koła, wtedy połączenie z łańcuchem, no to wtedy miałbym z przodu tą prądnicę, tak? Do tej prądnicy mam podłączone takie specjalne urządzenie, gdzie mam wyjście na USB i mogę sobie ładować telefon.
No troszeczkę szkoda było tego przedniego koła, z tego przedniego koła rezygnować z tą prądnicą. A z tyłu, no z tyłu po prostu bym miał wspomaganie, tak? To musiałoby się też kręcić. No tylko to trochę ciężko chodzi, także jakbym się przełączył na tryb taki bez wspomagania, no to troszeczkę to by mi stawiało oporu te koło. Także zawsze musiałbym mieć minimalne z tej strony jakieś wspomaganie, żeby lżej mi się pedałowało. No i słuchajcie, tak wygląda koło po odkręceniu tych dwóch śrubek. No, aż się prosi, żeby to wykorzystać w rowerze. Także jestem z tego naprawdę bardzo zadowolony, bo to jest kurde. Jeszcze w ogóle tak myślałem nad takim motywem. Już biorę rower elektryczny na bok, projekt, żeby sobie zrobić na podstawie tego koła własną hulajnogę, nie? Już taką, nie wiem, gdzieś polować na przykład na jakieś takie ramy do hulajnóg, gdzie, nie wiem, były uszkodzone albo sterowniki, albo pakiety tych ogniw do napędzania tych hulajnóg, albo cokolwiek innego. Wiem, że są takie niektóre aukcje, gdzie goście sprzedają po prostu poszczególne części hulajnogi. Tylko pytanie, w jakiej cenie bym się zamknął w tym projekcie, no i czy by to było opłacalne, bo jak wiecie, taką hulajnogę już można kupić, taką myślę jakąś już lepszą troszeczkę, no za 1000 zł już mógłbym coś wyhaczyć. Ale najtańszym takim kurde projekcikiem, który by naprawdę był myślę, że bardzo fajny, byłoby przerobienie właśnie roweru. Przerobienie roweru i to by było coś wspaniałego, bo zbliża się wiosna. Chciałbym sobie pojeździć troszeczkę do pracy rowerkiem. Trochę kilometrów mam, także takie wspomaganie byłoby po prostu idealne. No i słuchajcie, napiszcie w ogóle, czy ktoś z was ma jakiś rower elektryczny w komentarzu, czy ma jakąś troszeczkę bardziej obszerną wiedzę na temat budowania takich przeróbek właśnie do rowerów elektrycznych, bo to będzie mój pierwszy projekcik, jeżeli to koło oczywiście będzie sprawne, bo teraz będę musiał te koło sprawdzić, czy ono działa, tak? No i słuchajcie, no i co będę musiał kupić? Będę musiał zamówić przede wszystkim sterownik do silników BLDC bezszczotkowych, tylko tu jest pytanie, na jakie on jest zasilanie. Dokładnie. Na jakie jest zasilanie te koło? Tutaj żadnych informacji nie mam tak naprawdę. Czy tutaj gdzieś na kablach piszę?
Tylko jakieś coś, kurde, po chińsku znaczki. 3 razy 1, 2,5 mm plus 5 razy 0,2 mm. Aha, to chodzi o te kable, że są te tutaj od silnika 1,2 mm kwadratowego, a od tych tutaj pięciożyłówek są 0,2. Tu jest jakiś jeszcze numer. No i jeżeli chodzi o jakąś specyfikację, jakie to ma zasilanie, no niestety tutaj nigdzie nie piszę. Jedynie będę mógł po tym numerze poszukać na AliExpressie XDY 200 300 802. Co to jest za koło, jakie ono ma parametry i wtedy będziemy się zastanawiać. Dobra, słuchajcie, zrobimy tak. Na razie znacie moją wersję, moje pomysły na te koło. Jeżeli ktoś z Was by wiedział, jak sprawdzić, czy ten silnik jest sprawny, to niech napisze w komentarzu, czy po prostu bez żadnego zasilania jakoś miernikiem tu mogę sprawdzić, nie wiem, te końcówki tutaj na wyjściu, czy coś, jaka jest rezystancja i tak dalej. Bo powiem Wam szczerze, że temat jest bardzo fajny i myślę, że mogłoby coś z tego ciekawego powstać. Dobra, słuchajcie, zrobimy teraz tak o. Ja sobie zrobię pauzę, wrzucę ten numer na AliExpressa. Jak coś znajdę, to Wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Dobra, słuchajcie, znalazłem coś tam w internecie, ale powiem Wam, że strasznie ciężko jest znaleźć jakiekolwiek informacje do tego <laughs> koła. No i słuchajcie, znalazłem, najpierw Wam pokażę taką stronkę tutaj. To jest dokładnie ta firma, która produkuje te. Kurde, jak widzę, tutaj mają dosyć fajny asortyment i rowery, i jakieś elektryczne pojazdy, typu jak to wygląda? Ninebot, jakieś skutery, opony, słuchajcie, do rowerów. No myślę, że to tutaj widać, że nawet przedstawiają się bardzo ładnie. Także może to rokować na solidną jakąś taką chińską firmę. No ale zobaczcie, coś takiego, electric car, czyli elektryczne samochody. I patrzcie, teraz znalazłem tutaj taką oponę właśnie pod tym numerem, co jest też na tym kółku yt-d23. Chcę wejść jakieś tutaj w parametry, ale niestety nie mogę wejść. I tu są dokładnie te same informacje, co na kole u mnie piszą. 5,5 razy 2 Dokładnie to samo, 145 razy 40. Czy u mnie coś takiego pisze? Nie, nie ma takiej informacji. Tutaj jest dodatkowo jeszcze ta informacja. I zobaczcie, ile tych tutaj wersji jest. Jakieś są różne. YT-D34, tu widzimy jakaś szeroka taka cholernie. Tu w ogóle już jest chyba do jakiejś, nie wiem, do skorolki czy czegoś. Nowe produkty. I słuchajcie, mamy coś pięknego, bo mamy maila, czyli ja do nich napiszę, słuchajcie, podlinkuję do linku do tego koła na YouTubie, napiszę z pytaniem, jakie parametry ma te koło, żeby mi chociaż odpisali cokolwiek, albo jakąś instrukcję może mi wyślą. To by było fajnie. Także już pierwszą stronkę sobie oczywiście zapiszę gdzieś tam. No i dzisiaj do nich napiszę. Zobaczymy, co odpiszą. Jak coś odpiszą, to dam wam odpowiedź w opisie filmu. No i też dodam też linka do opisu filmu. Jeżeli chodzi o AliExpress, słuchajcie, to ciężko jest znaleźć w ogóle coś na ten temat. Ja wpisałem tylko samo yida, tak to spróbuję wymówić. No i znalazło mi tylko opony, słuchajcie, sama opona kosztuje 90 zł. 50, no tu są to te takie bardziej cienkie, tu są grubsze, 90 zł. No załóżmy, że do tego mojego koła sama opona kosztuje 9 dych. Także słuchajcie, za 80 zł jak wyrwałem całe kółko, to jest spoko opcja. No i tylko pytanie, to jest faktycznie sprawne. Jeżeli będzie sprawne, to będzie super. I teraz pytanie, jaki do tego koła kupić sterownik? To następna będzie rozkmina. Znalazłem też na Amazonie, tak? Nie, Lulany, jakaś firma. Słuchajcie, tu jest w ogóle silnik BLDC, 24 V, 36 V, 48 V, 50, od 50 do 250 W. Czyli podejrzewam, że to koło może mieć te 250 W tutaj. No i z czujnikiem Hala, tak? Czyli tutaj sobie podłączamy pod te 5 kabelków czujnik Hala i sterujemy sobie tutaj tymi trzema fazami jakby, które będą zasilać te koło. Tak przynajmniej ja myślę, że tak to działa, tak? Poprawcie mnie, jeżeli się mylę, bo wiem, że są naprawdę na polskim YouTubie goście, którzy mają to w małym paluszku i robią takie rzeczy, że czacha dymi.
Chodzi mi o przerabianie rowerów na elektryki. A, i teraz wam, kurde, rozgadam się troszeczkę. Widziałem gościa u mnie w pracy, jest cholernie długa ulica, jest to park przemysłowy i ona prowadzi chyba, nie wiem, z kilometr czy nawet więcej. Gościu jest jeden, który ma tak pięknie przerobiony rower elektryczny, że popierdzielał spokojnie z 5 dych na tej prostej. Widać, że miał to fachowo zrobione. Coś przepięknego. Aż chciałem go, kurde, któregoś razu zatrzymać i się zapytać, czy by mi, kurde, nie poradził w kwestii przeróbek właśnie roweru, żeby sobie też tak fajnie zrobić rower elektryczny. Dobra, no to są te dwie rzeczy, które znalazłem tak o tym kole, no. <laughs> Ale więcej mi tu nic nie mówi, nie? Żebym znalazł, kurde, dokładnie te, co ja mam, wtedy bym wiedział, co dalej robić, ale podejrzewam, że jak tutaj bym zakupił sterownik do tego koła, właśnie, gdzie to było? Do tego, nie? Sterownik na, nie wiem, 250 W z obsługą 24 V, 36 czy tam 48, no to by obsłużyło te koło bez problemu, tak? Będę musiał sobie troszeczkę jeszcze w tym temacie poczytać, bo też wszystkiego tak nie wiem fajnie. Tu mamy motor w Wire, czyli te trzy kabelki, powtórzę się. No i słuchajcie, w ogóle jak się wpisze na AliExpressie yt-d23, to zobaczcie, co wyskakuje. Jakieś takie dziwne informacje. Numer z tego koła jak pisałem, to już w ogóle totalnie nic nie znajduję. Jakbym pisał na przykład XDY i teraz zrobię spację 200 300 802, zobaczcie, co to znajdzie. Czy coś w ogóle znajdzie. <laughs> Lipa, nie? I szukaj teraz, kurde, wiatru w polu. No strasznie, aż mnie dziwi to, że AliExpress, taka potężna baza produktów chińskich, nie potrafi znaleźć takiego kółka. No ale na szczęście mamy tą stronę tutaj oficjalną, także na pewno będę pisał maila do tego gościa i zobaczymy, co odpisze. Dobra, słuchajcie. Trochę pogadałem o tym kółku. Powiedzcie, czy też byście sobie chcieli przerobić tak rower na takie wspomaganie elektryczne. Myślę, że to jest naprawdę zarąbista rzecz. Kupiłem, jak z tego co wiedzą niektórzy, ostatnio, nie wiem ile to było miesięcy temu, 4-5, tego Ninebota uszkodzonego za 100 zł. Słuchajcie, on działa, jeżdżę nim. Jest zarąbisty, on ma dwa silniki po 352 czy po 450 W. W porównaniu do tego koła, jedno te koło w tym Ninebocie Mini Pro wersję, słuchajcie, Mini Pro za 100, słuchajcie, jeszcze z zasilaczem. To te kółko to jest maluteńkie. Jakbym rozwalił sobie tego Ninebota i te koła dwa sobie odseparował i chciał je przerobić na hulajnogę, to wierzcie mi, że to był, kurde, majstersztyk. Tamte koła mają moc cholernie dużą. Ja tym Ninebotem, wiecie co robiłem? Stawałem na niego, brałem obciążenie 25 kilo i to bez problemu lekko udźwignął. Nie miał żadnego problemu z ruszaniem ani nic w tym stylu. Zresztą ja i tak dużo nie ważę, także te 25 kilo to jeszcze było w limicie tej normy, której tam on potrafi obsłużyć, tak? Czy nie wiem ile tam może maksymalnie wejść na tego Ninebota, 100 kilo, 125. No nieważne. Dobra, jestem mega zadowolony z tej przesyłki i naprawdę chcę zrobić projekt jakiś fajny na tym kole. No na pewno będę musiał kupić ten sterownik z czujnikiem Halla z obsługą, żeby to wszystko sobie podpiąć. Jeżeli chodzi o akumulatorki, mam ich potąd i jeszcze więcej z akumulatorów baterii od Dysona. Także to są VTC 4 Soniaka i jeszcze tam była druga jakaś wersja Panasoniców? Nie, Sanyo chyba. Chyba Sanyo. Nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że też bardzo dobre markowe ogniwa. Także nawet jakbym zrobił sobie takie wspomaganie na te 24 V, to mam zapas tych ogniw na przynajmniej 2 lata do przodu, jak nie więcej. Dobra, nie będę więcej gadał. I tak już wam więcej na ten temat nic nie powiem. Jedynie pozostaje kwestia sprawdzenia teraz tego silnika, czy on jest sprawny, nie? Jeżeli tak, to było super. Mam jeszcze takie na koniec coś fajnego, ciekawego do pokazania. Zrobię też pauzę, idę po coś fajnego, przyniosę i coś wam powiem na sam koniec na temat. Będzie to oczywiście związane z tym silnikiem. Dobra, słuchajcie, teraz uwaga, wow, zdziwicie się, nie? Odkurzacz warty 300 na AliExpressie.
W roli sprężonego powietrza jeszcze on może działać. I tu słuchajcie, jak niektórzy wiedzą, rozbierałem go i on ma w środku silnik BLDC, czyli ma wyjście pod te trzy tutaj kabelki. Tak się zastanawiałem, jakbym podłączył takie koło pod płytkę tego odkurzacza zamiast tego silnika tutaj, to bym miał dwa tryby, bo on działa w dwóch trybach. Słuchajcie, pierwszy tryb i wyłączenie. I pytanie jest, czy to koło by działało też w dwóch trybach? Czyli dostawałoby jakąś tam moc, potem jeszcze większą moc? Jak myślicie? Bo cholernie korci mnie, żeby rozkręcić ten odkurzacz, odlutować silnik i przylutować te trzy kable i sprawdzić, czy to by się kręciło. Tylko musiałbym sobie to gdzieś zamontować na czymś, żeby się kręciło, żeby mi to nie wyrwało z ręki. No i to będzie taka końcówka dosyć ciekawa rozkmina, nie? Ja myślę, żeby to działało. To by było właśnie takie sterowanie tą mocą, nie? Silnika. Dobra, więcej nie gadam, kończę. 25 minut nagrywania. Także pozdrawiam wszystkich, którzy byli zainteresowani tym filmikiem, coś tam oglądali sobie. I tyle. Trzymajcie się.